Dzień dobry. Dzisiaj film o babeczkach. Dzisiaj film o babeczkach, które powstają z mocno dojrzałych bananów. Nie wiem, czy też tak macie, ale u mnie często jest tak, że kupuję banany i one dosyć szybko stają się mocno dojrzałe. Jest też tak, że często w sklepach bardzo dojrzałe banany są najtańsze. Brzmi zachęcająco. Dzisiaj przygotujemy wspólnie babeczki. Babeczki bananowe, które może przygotować nawet dziecko. Są banalnie proste i obłędnie pyszne. Zapraszam.
Nazywam się Grzegorz Caputa i uwielbiam smakować życie. Gotuję, jem, robię zdjęcia, filmy, piszę książki o gotowaniu. Chłonę wszystko, co mnie otacza. Stworzyłem Przepisy Joli, jeden z największych projektów kulinarnych w sieci. Moje życie zawodowe i moje pasje obracają się dookoła kuchni. Podróżuję w poszukiwaniu nowych doznań. Zapraszam Was do mojego świata pełnego przepisów, smaków i obrazów.
Żeby uniknąć zakalca, pamiętajmy o tym, by wszystkie nasze składniki były w temperaturze pokojowej. Na początku potrzebujemy 3 bananów. 3 dojrzałe banany obieramy ze skórki, wrzucamy do pojemnika blendera i robimy z nich jedną bananową papkę. Skoro banany mają już postać papki, my zabieramy się za dalsze przygotowania. Do dużej miski wlewamy pół szklanki oleju rzepakowego, wbijamy 2 jajka i mieszamy dokładnie olej z jajkami. Do naszych idealnie wymieszanych składników dodajemy jedną szklankę mąki pszennej, pół łyżeczki sody, jedną łyżeczkę proszku do pieczenia. Potrzebujemy czekolady. Banany potrzebują czekolady. Ja wybrałem tabliczkę czekolady deserowej, ale możecie wybrać czekoladę mleczną. To zależy od tego, jak bardzo słodkie chcecie mieć babeczki. Nasza tabliczka czekolady musi zostać pocięta. Kroimy ją bardzo drobniutko i dorzucamy czekoladę do pozostałych składników w misce. Teraz dosypujemy pół szklanki cukru. Ja użyłem drobnego cukru do wypieków, ale możecie użyć normalnego cukru białego albo trzcinowego, więc pół szklanki cukru dosypujemy do pozostałych składników i łączymy wszystko przy użyciu miksera. Pozostał nam jeszcze jeden przygotowany na początku składnik, czyli nasza papka bananowa. Przekładamy ją do miski i teraz wszystko mieszamy tak, żeby uzyskać ostateczne ciasto na babeczki. Z tych proporcji wychodzi 12 babeczek. Żeby ciasto z babeczki nie przykleiło nam się do formy, musimy wyłożyć formę papilotkami papierowymi. W papilotkach rozkładamy ciasto, najlepiej porówno, tak żeby później babeczki były podobnej wielkości. Babeczki pieczemy w piekarniku nagrzanym do 200 stopni. Grzanie góra i dół mniej więcej przez 20 minut. To wystarczy. Tak, nasze babeczki są już gotowe. Banalnie proste, szybkie i pyszne. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten przepis. Zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał i piszcie, co chcecie zobaczyć w następnych odcinkach. Do zobaczenia.